Cześć słuchawkomaniacy! W dzisiejszym odcinku zrobimy unboxing słuchawek klasy premium. Są to słuchawki prestiżowe, czyli Beyerdynamic D T osiemset osiemdziesiąt. Słuchawki osiemset osiemdziesiąt D T są znane tak naprawdę wszystkim audiofilom, wszystkim, którzy poszukują wspaniałego dźwięku, świetnego wyglądu i słuchawek, które posłużą im czy to do D J-owania, czy do nagrywania w studiu. Przejdźmy do specyfikacji technicznej słuchawek D T osiemset osiemdziesiąt. I na samym początku widzimy, że przetworniki są dynamiczne, konstrukcja półotwarta, pasmo pięć do trzydziestu pięciu tysięcy herców, są trzy wersje impedancji trzydzieści dwa, dwieście pięćdziesiąt i sześćset ohm. My w dzisiejszym unboxingu posiadamy wersję dwieście pięćdziesiąt. Do tego waga dwieście dziewięćdziesiąt gram. Przejdźmy do unboxingu. Otwieramy pudełko i na samym początku widzimy, że producent nie daje zwykłego etui, ale torbę. Słuchajcie, jest to torba, do której możemy włożyć nasze słuchawki i przetransportować je z naszego domu do studia, w którym nagrywamy, czy do klubu, w którym będziemy grać. Świetne, naprawdę świetne rozwiązanie. Otwórzmy torbę i naszym oczom ukazują się fantastyczne słuchawki. Spójrzcie. W środku znajdziemy jeszcze kartę gwarancyjną. Tutaj prawdopodobnie jest jeszcze instrukcja obsługi, bądź też jakieś dodatkowe informacje a propos słuchawek. I same słuchawki. Kabel jest przytwierdzony do nich. Zobaczcie, jakość słuchawek jest niesamowita. Wykonanie oczywiście metalowe. Jest, one są zwarte, nie ma tutaj żadnych luzów. Pałąk wychodzi pod pewnym oporem, ale to bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo nie będzie się, nie będzie taki luźny, nie będzie nam spadał z głowy. Bardzo dobre rozwiązanie. Pałąk, materiał skóropodobny, pady welurowe, no naprawdę niesamowite, naprawdę bardzo wygodne, bardzo miękkie. Kiedy zakładacie te słuchawki na głowę, w zasadzie ich nie czujecie. Tak delikatny jest materiał, z którego wykonane są te pady. Świetne rozwiązanie. Wierzcie mi, jeśli szukacie słuchawek, które przekonują nie tylko wyglądem, ale jak również dźwiękiem, no to D T osiemset osiemdziesiąt to jest właśnie wasz wybór. Wyglądają fenomenalnie. Brzmią jeszcze lepiej. Naprawdę, brzmienie ich jest niesamowite.
Musicie poszukać w sieci różnych opinii czy recenzji osób, które wypowiadają się a propos dźwięku, który te słuchawki dają. Wierzcie mi, warto poczytać, warto sprawdzić, co inni użytkownicy mówią o D T osiemset osiemdziesiąt. Dodatkowo możecie wtedy poczytać, co warto ewentualnie zmienić, czy jaki wzmacniacz dokupić do tych słuchawek, bo nie ukrywajmy, no zwykły smartfon czy odtwarzacz M P trzy no nie udźwignie tych słuchawek, będą grały bardzo cicho, ale gdy podepniemy do wzmacniacza słuchawkowego, słuchajcie, no muzyka, możemy się rozpłynąć słuchając ulubionych utworów. Wierzcie mi, tak jest naprawdę. D T osiemset osiemdziesiąt są przez nas dosłownie autoryzowane i bardzo mocno polecane. Nikt nie będzie zawiedziony, nakładając te słuchawki na głowę. Dzięki bardzo, że byliście w dzisiejszym unboxingu. Widzimy się niebawem, także do zobaczenia. Cześć!